Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Trochę schowałem się za drzewem, bo codzienny obowiązek dokarmiania ptaków, dosypania słonecznika do karmnika. Na Pomorzu nareszcie nie wieje. Kilka ostatnich dni szaleństwo, opowiadałem o tym. Mam nadzieję, że ominęły Was te szaleństwa związane z wiatrem, które tutaj były na Pomorzu. Widziałem zdjęcia tych wypadających płatów poliwęglanowych ze szklarni. Straszne, straszne. Moje szklarnie są całe, dały radę, zarówno ta nowa szklana, jak i stara poliwęglanowa. Przygotowania do świąt pełną gębą, w związku z tym za dużo w ogrodzie absolutnie nie robimy. Odpuszczamy sobie ogród, ale dostaję dosyć często pytania dotyczące tego, co z lazaniami, które przechowywane są, czy to pod domem, czy w szklarni, czy w garażu. Podlewać, czy nie podlewać? To jest najważniejsze pytanie zimą, które <laughs> kierujecie dotyczące tych roślin, tych upraw, tych cebulowych. No właśnie, czy podlewać tulipany, hiacynty, narcyzy, żonkile, czy nie podlewać zimą? W jednym z odcinków wcześniej mówiłem o tym, jakie warunki powinny być spełnione do przechowywania roślin cebulowych, żeby te rośliny cebulowe nie gniły. Bo bardzo często te nasze jesienne nasadzenia wiosną nie rozkwitają, nie pojawiają się te kwiaty, bo cebule przez zimę zgniły. Nie zmarzły, a zgniły. W tym roku, jak na razie, nie miały szansy nawet zmarznąć, ale miały szansę zgnić. A więc podlewanie czy nie podlewanie? Idziemy do szklarni, gdzie przechowuję swoje cebulki. To jest moja stara szklarnia poliwęglanowa, szklarnia. Panele się trzymają, pomimo tej wichury trzymają się. Dlaczego? Dlatego, że ona jest osłonięta od północnego zachodu przez żywopłot. Żywopłot grabowy. Liści już niewiele, ale mimo wszystko ten podwójny szpaler e, tych gałązek e, grabu powoduje, że ten wiatr troszeczkę zatrzymuje się, rozprasza się, podbija się do góry i szklarnia, i szklarnia w bardzo dobrym stanie. Żaden panel nie wypadł i nic. I przychodzę od czasu do czasu do tej szklarni, oprócz tego, <laughs> że sprawdzałem, czy cała stoi, przychodzę, wchodzę do środka, bo szklarnię trzeba wietrzyć. A czy to jest mróz, którego nie ma, czy jest ładna pogoda, warto od czasu do czasu otworzyć drzwi szklarni i przewietrzyć ją. Te małe szklarnie, tutaj dużo jest tej wilgoci się zbiera. Warto przewietrzyć, żeby nie, nie stwarzać warunków do chorób grzybowych, do rozwoju pleśni.
I sprawdzam stan podłoża w swoich donicach czy w swoich wanienkach, no w tych nasadzeniach roślin cebulowych. I to stan podłoża odpowiada mi, czy trzeba podlewać, czy nie trzeba podlewać, czy muszę przyjść z konewką i zros-, zrosić te donice, czy dać sobie spokój. Trochę po prostu tej ziemi wygrzebuję. Jeszcze tulipany, jeszcze szafirki nawet, żonkile czy narcyzy nie wzeszły. I sprawdzam, sprawdzam palcem, czy ta gleba jest wilgotna, czy nie jest wilgotna. Jest wilgotna. Nie jest mokra, nie jest sucha, jest wilgotna. Sucha gleba? Źle. Trzeba by było troszeczkę podlać, delikatnie podlać, nie tak mocno, ale tak delikatnie podlać, żeby była wilgotna. Ale mokra gleba jeszcze gorsza by była niż taka trochę suchawa gleba. Dlaczego? Dlatego, że te cebulki nie lubią stać w wodzie. One by gniły. Przy tej niskich temperaturach, przy dużej wilgotności podłoża, one po prostu no, zapadają na choroby i gniją. I nie będzie ładnych kwiatów. Więc przychodzimy i sprawdzamy co jakiś czas. Chwasty widzę, że ładnie zaczynają rosnąć. Jakieś takie wsiały się z podłoża, którego używałem do sadzenia tych cebulek. Nigdzie, nigdzie żadna roślinka nie wyszła jeszcze. Wszędzie podłoże jest wilgotne, nie trzeba. To w szklarni. To w szklarni, gdzie mm, przechowuję te swoje cebulki, ale słuchajcie, przechowuję także pod domem. W skrzyni, w takiej skrzyni drewnianej cebulki mam nasadzone cebulki. I mm, ta skrzynia stoi pod daszkiem od zachodniej strony. Nie jest schowana za budynkiem, jest wystawiona na zachodnią stronę domu. Co to oznacza? To oznacza, że jest wystawiona na wiatr. I te wiatry w ostatnich dniach bardzo mocno wiały. I to wiatr wysusza, przecież wiatr wysusza rośliny zimozielone, wysusza glebę, powoduje erozję gleby i tak samo przesusza tę skrzynię czy jakiekolwiek donice wystawione na podmuchy wiatru. I tę skrzynię, która była wystawiona i która jest nadal wystawiona na te podmuchy wiatru, na ten zachodni wiatr, już musiałem podlać. Kilka dni temu podszedłem, sprawdziłem, okazało się, że jest bardzo głęboko już sucha gleba. Podlałem. Więc sprawdzamy, sprawdzamy wilgotność podłoża i na podstawie wilgotności podłoża decydujemy, czy podlewamy nasze lazanie cebulowe, czy nie. Nie na podstawie tego, że raz w tygodniu, raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. Nie, wilgotność pod-, podłoża sprawdzamy.
No i ta nowa szklarnia, w tym roku postawiona ze szkła, szklana szklarnia Halsa Q B osiemset szesnaście, też świetnie dała sobie radę podczas tych wichur. Nic jej się nie stało, wytrzymała, dlatego ją też kupowałem po rekomendacji sąsiada, bo poddawana jest testom w takim tunelu aerodynamicznym. To konstrukcja tej szklarni jest poddawana testom, czy wytrzyma wiatry, czy nie wytrzyma. Na Pomorzu wytrzymała, ale także tę szklarnię trzeba wietrzyć. Szklarnie generalnie, czy tunele foliowe, jeśli trzymamy w niej rośliny, tak jak w tamtej szklarni, w której pokazywałem, trzymam lazanie cebulowe. Tam rosną też sałaty, przechowuję, dołuję inne rośliny. W tej szklarni teoretycznie nie uprawiam żadnych roślin, oprócz tego, że tutaj jest wysiany zielony nawóz. I ten zielony nawóz do wiosny, do wiosny tutaj pozostanie, będzie się rozwijał, będą te korzenie zagłębiały się w glebie. Wiecie, dlaczego korzenie mają zagłębiać się w glebie, nie będę teraz wyjaśnił. Ale jeśli przechowujemy takie rośliny, jeśli przechowujemy coś w szklarni, warto przewietrzyć. Co kilka dni podejść, przewietrzyć, szczególnie w taki dzień, kiedy nic nie wieje, kiedy jest ładnie, nie pada, wygonić tę wilgoć z wewnątrz szklarni, przesuszyć ją troszeczkę. Będzie lepiej dla roślin. Dziękuję bardzo serdecznie. Wracam do prac związanych z przygotowaniem do świąt, dobrego przygotowywania do świąt. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.